Dobra, w związku z tym, że dzisiaj rybki same się łowią, to łowiłem na to cały czas. Ale teraz spróbujemy złowić coś na to. To jest blaszka, którą podarował mi ostatnio w zeszłym tygodniu kolega, a którą sam znalazł gdzieś przypiętą do krzaka. Ktoś komuś się zerwała. On pływa na bellyboacie i sobie mało ba- tego balona nie przebił. No niestety, jak się pływa na bellyboacie, to trzeba łowić takie rzeczy, żeby samemu nie utonąć. <laughs> No dobra, on nie łowi, on tam jest y, okoniarz, to mi podarował taki w prezencie, a ja spróbuję coś dzisiaj na to złowić, bo już na to to mi się same łowią. Dobra, zabawa trwa teraz z tym. Trzymajcie kciuki, może coś się uda. No i brawo, znaleziona we wodzie flaszka, ktoś stracił, ktoś zyskał. Dostałem od kolegi, działa. <laughs> Człowiek zadowolony. Jakieś to jest Mikado napisane. Mikado, Albette, jakieś dwadzieścia dwa gramy, fajna. Będzie łowić, będzie działać. Człowiek zadowolony, ryba mniej. Do zobaczenia, trzymajcie kciuki, nadal zabawa trwa. pięć dych, dobra, wyczepiam i wypuszczam. Dobra, pięć dych, wyłowione na znalezioną wahadłówkę. Wraca do wody. Hop. Ale angry pike, nara gościu. Większych rybek. To teraz za karę wrzucamy blaszkę, obrotówkę kolejną, wyłowioną gdzieś tam ze śmieci. To jest gdzieś tam znaleziona, tylko kotwica wymieniona. I zobaczymy, czy darowanemu koniowi będzie złowić, będzie dane złowić coś większego. Trzymajcie kciuki. I przypominam, na Instagrama mi wchodzić, nara. No i jest rybka, tylko że takiej rybki to ja się nie spodziewałem. To jest rybka na tą blaszkę, którą wyłowiłem, którą pokazywałem poprzednio. Łokoń na tą blaszkę wyłowioną z krzaków. Dobra, ile on tam może mieć centymetrów? dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia, tam nie wiem, ile tu jest? dwadzieścia siedem? Tutaj jedno, dziesięć, dwadzieścia pięć, no siedem, osiem, nie? Na tą blachę wyłowioną z krzaków, proszę, o. Ja wiem, kto by był zadowolony z takiego konia. <laughs> Pozdrawiam, panie Grześku. Dobra, za chwilę wypuszczamy. Dobra, mamy pana okonia odhaczonego. Proszę bardzo. Ponowna prezentacja. dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem centymetrów, tak mniej więcej. I nie ma gościa. Dobra, uwolniony, popłynął, cześć.